Ja nie coś o dżungli.
H.
Co?
H.
A nie relacji nie widziałem.
Aha.
Oliwka!
No. Ale,
O, zobacz, jak
Słuchaj.
ale to nie ma co się śmiać.
skomentował jej. Zobacz, jak skomentował.
To jest normalne.
Co? No co, no po prostu, Fryzman, to, że ty nigdy nie będziesz miał dziewczyny, to nie znaczy, że Kajetan nie może mieć.
No to chuj. No, właśnie.
Daj dla chłopaka pożyć, on jest jeszcze młody, chce się wyżyć.
Ale ja tylko mówię.
W tym tygodniu, w tym tygodniu
Dobra, zamknij ryja.
On porucha te.
ta, w przyszłym następny. Słuchaj, to jest życie, nie? Każdy by tak chciał, nie?
O, sroka.
W tym ta, w tym ta, następnym kolejna i widzisz, nie?
Ale... Ale on nie porucha na razie, bo ten. Szybko dojdzie, to musi chwilę poczekać. A skąd gumy kupi Kajetan? Jeszcze musi poczekać rok, żeby być w tym legal. A, o kurde, ej, Kajetan to jest...
Dobra, Kajetan, ja nie chciałem gadać tak jak Klimek. Ja chciałem cię obronić, ale wyszło jak wyszło.
Ej, Kajetan to jest... Kajetan, on ma trzysta I Q.
No i dupa.
On ma trzysta I Q. Bo on specjalnie teraz poznaje dżunglę, poznaje, żeby wiesz... Yy, żeby...
Wydawało ci, że on jest miłym chłopakiem. A za rok co on zrobi z nią to? O, chłopie.
Yy, nie, słuchaj, co ja mówiłem, a Kajetan jesteś?
Nie będzie mogło chodzić. Gdzie oni są, kurnie, to boty?
Ty, ja... Ej, a kto ma z was Eurotracka?
Nie.
Co?
Ja.
Tam.
Bo ja mam chyba Eurotracka na płycie.
Banan też ma.
Hmm. Eurotraka to nie fajnie się gra.
Ja mam chyba gdzieś Eurotracka na płycie.
SnowRunnera kupuj.
Patryk,
Ba i co?
Kupuj wszystkie gry.
byłeś dzisiaj? Byłeś dzisiaj na, byłeś dzisiaj na live'ie na Insta?
Co? No byłem, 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 byłem.
Obczaiłeś tą grę?
Ale ładnie bombowaliśmy, co nie?
Obczaiłeś tą grę?
Ciebie ta sztanga przygniotła. A jak ci musiał pomagać.
Nie, bo chciałem dla, chciałem dla kontentu.
Zacząłeś się śmiać i cię przygniotła.
No.
Zacznij niemal bez pieniędzy i wytycz własną ścieżkę. Budź, buduj i dekoruj, kup własną ziemię. Z przyjaciółmi do czterech graczy w trybie współpracy. Ci cztery osoby można grać.
No.
Ale, ale gdzie?
Co? No w tym, ja bym to kupił.
A my na tym będziemy we dwóch.
Jak...
Bo
To kupić w sumie.
To do dupy gierka. Ready or Not jest zajebista.
Elo, elo, Kasperek.
Kurwa. To jest gierka dopiero.
nie chcę kupić.
Ale na razie to Kajetan i tak SnowRunner.
O, wywaliła mnie ze SnowRunnera, ale do, dojechałem z misją, więc jest git.
No tak, ale Kajetan na razie SnowRunner, bo zobacz, ile mam jeszcze misji, ile D L C jeszcze mam do zrobienia.
Czekaj.
E, Frisman.
Nie zapominaj o tym.
No? Co?
Ty się, ty się wstydzisz odezwać?
Musimy jeszcze D L C kupić. No też.
Ale co? Ja gram. To co?
Nie gram w grę, Kacperek,
A live'a pewnie ma.
Dobra, będę kończył.
zostaw mnie.
Kto kończy?
Dobra, siema wszystkim ja.
A czemu kończysz? Czemu kończysz?
No muszę iść spać.
Bo nie chcę się grać.
A, no to nara.
Bye bye.
Dobra, siema.
Nara. Na live'a wbij.
Siema.
Uuu.
Bo muszę spać. Druga wymówka jego, bo muszę spać. No.
Na czym live'a robisz na YouTubie?
Ty.
Banan.
Ja się rozpłaczę, jak ja widzę tego kłada.
Banan, na czym live'a robisz?
Ej, zostawcie mi łapkę w górę, żebym kasę sobie wypłacił. Co, na YouTubie. Na TikToku jeszcze nie mogę.
Groszy, groszy?
Jakie osiemdziesiąt...
Zaraz. Questa oddam i wbijam.
Japa. Ej, Julek Fasmo?
Można, tylko oddam questa jednego, wiesz?
Git. To ja sobie zagram jedną. Rozgrzewkową. Pobudzę strach. Kurwa.
Albo jeszcze zrobię jednego, nie wiem, czy chce mi się
Nie.
Ja coś czuję, że się
robić za bardzo.
Może ja sobie Fasmo kupię?
mo mogę się wydrzeć. Coś czuję, że będzie strach. Mogę się...
Ej, Fasmo jest fajne, czy nie?
Mogę się wydrzeć. <coughs> Ale to tak chwilę. Ale mi mięśnie bolu, ja walę.
Jestem, jestem.
Julek, to co przemyślałeś?
Ile waży C S?
Yy, chyba szesnaście, szesnaście giga?
Nie wiem, zobacz. Skąd ja wiedzieć?
A nie, trzydzieści.
Fazmofobia trzydzieści, ale pobieranie
czterdzieści pięć.
Grać sam czy grać z kimś?
ma dziesięć.
Gram z kimś.
No ty to będziesz pobierał dwa lata.
Dawaj, dawaj samemu.
Co, zaraz zobaczymy, nie? trzydzieści sześć giga do pobrania.
Zaraz zobaczymy.
Dawaj Fazmofobię, Patryk.
Yo, yo, yo.
No nie ma Fasmofobii nawet.
Fazmofobii, pierdziele.
Siema, na to Sigma, Sigma.
No nie mam fazmofobii.
Się cykasz.
Na tanku mogę od ciebie.
Na G dwa znajdziesz za pięćdziesiąt czterdzieści złotych, czy coś takiego, trzydzieści.
Na tanku mogę od ciebie obserwację.
Czy jakimś innym.
To, czyli, halo? Weź Kasti, wypadł stąd. Myślałem, że serio to jest ten prawdziwy na ten. Dobra, gram sam, co ja? Pff, nie, nie.
Ty nie Bambik.
Nie, bo się wydrę. Cringe zrobię na tym live'ie tylko. Lubię stopy. O, to, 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 to. Rudy.
Ja coś tak czuję, że lubiłaś stopy.
Co?
Bot Kacper.
Ej, pięć osób jest na live, ale nie wiem. Mm, Julek, ty jesteś? Ciekawe, czy na pletos jest.
E, nie, nie ma, zaraz dołączę.
Na plet... Na pleutus.
Pięć osób masz?
Na... No, mam pięć osób.
Do Macieja zadzwonię, żeby do, po Arabów zadzwonił.
A nie wiem, czy macie... Nie wiem, czy macie jest. Co?
Maciej gra! sto procent.
No na plet jest... Nie ma na pleta chyba. Yy! Ruda!
Gdzie gra Seven Days?
Tak.
O kurna. Ty jesteś dziewczyną?
Tak.
Ewa.
Uhuhu.
Dobra.
Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Gdzie jest ten quest?
Nie, ty jesteś chłopakiem.
O, działa.
Ej, dobra, trzeba się popisać przed dziewczyną, nie?
Ty, to jest chłopak, nie.
Kawka jest tym, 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 tym dziewczyną, no.
Co?
Ja próbuję przejść rozpoznać.
Co ja? No aj, ale chłopie, już wyzywam. Jak do ru... O! Bo nie mogą mnie w rundzie walić. Nie mogą. Ej, czemu mi tak ciemno?
A Julek mo... może być tak...
Będzie czwarty raz pod rząd w raj. Uwaga.
Dobra, japa. Ja robię streama na YouTubie. Dobra, zamknij. Dobra, nie będę tu wyzywał może. Ale to kobitkę mogę. Dobra, ja introluję grę, kurna.
Wyzywaj.
Ja jestem profesjonalistą.
Ty pobierasz to? Tak.
Rudy będzie dmuchał, Rudy będzie dmuchał.
Tak.
No, Tesa.
Pozytywka.
Pobieram.
Patera.
Też to pobierał.
Spirit, spirit.
Ile tam pisze?
Dobra. Jestem najlepszy.
trzydzieści sześć giga ma dopiero czterysta megabajtów, nie?
Patrzcie na to.
No, to poczekasz tak pięćset lat.
trzydzieści cztery, trzydzieści
I co?
Uhu.
cztery bajty na sekundę, więc wiesz, internet jest internet. Ważne, że w ogóle jest, nie?
O kurna, zabiła. Sz- Szmato. Koniec? O kurna.
Co jest?
Szmato, przyjdź do kuchni. Gdzie ona?
La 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 la.
No tak weź sobie kup to do neta. Takie, co się w gniazdko wciska.
Korki.
Ta, wiem, ale to trzeba mieć wtedy internet po kablu do tego puścić i to z kabla jakoś do tego.
Japa.
Nie chce mi się.
Trzeba nic puszczać, to się połączy przez Bluetooth.
Uh! Uh!
Nie, przez Bluetooth, przez
Uh!
Przez Bluetooth, mówię ci.
Pierwszy piast od mamuśki mam za darcie się. Pozdro. Znowu się osrałem. Aż mi gorąco się zrobiło. A halo, słuchaj mnie?
Kto to zrobił?
Twój stary.
Kto jebany wziął muzykę?
No ja wziąłem i co?
Zrobił.
Proszę słuchać. Na to... Kasperek, ty jesteś na live czy nie?
Tak. Tak, słyszę cię.
O, o szybki skurczybyk. Kasperek, jesteś czy nie? Kliknij B. Co jest? Ej, Julek! A jak...
No.
No dobra.
W Minecrafcie.
To kto jest? Ej, kto jest na live'ie?
Jak miałem zrobić?
Ja jestem.
Nikogo nie ma na live'ie? A Frycman?
Właśnie było pięć osób przez, przez sekundę beze mnie i powychodzili.
A jaka to była Spirit?
No to Macieja trzeba armię Arabów zwołać.
Nami.
Maciek, czy ty... Kto jest? Na pleta nie ma. Yy, Maciek, ty jesteś? Albo Amelka. Nie wiem w sumie. Albo...
Ja nie wiem w ogóle, po co to robisz, moim zdaniem to jest takie cringe'owe.
O, no cringe'owe.
To niech co robi.
No ja sobie będę robił.
Dobra, odpalamy.
U ciebie to jest cringe'owe.
Odpalamy te wideo.
Dobra, nikogo nie ma na live'ie.
E, łatwo. Łatwo.
Co łatwo.
Zresztą zazdrości mu wyświetleń.
Dobra, nagrywać.
Człowieku, wiesz, jaki ma kanał duży?
Chcia- No wiesz, chciałabym być taki popularny. dwadzieścia siedem subskrypcji to
No ma sto pięćdziesiąt
Tam.
dwadzieścia siedem subskrypcji, nie?
wyświetleń pod filmem jednym. Ale jeszcze do słynnego youtubera trochę brakuje. No ale to jest kwestia czasu, żeby go przegonić.
Co? Drift i jazda. Ostra jazda go karnem.
Japa.
<laughs>
A masz problem do niego?
No, może się...
Nie, oglądam filmy.
Może sobie kiedyś nagrywałem ogólnie.
To to Walczuka zobacz na kanał.
No, nabijaj wyświetlenia właśnie, oglądaj, wszystko obejrzyj.
Co?
Kilka razy, nabijaj
No.
No.
wyświetlenia.
No oglądam, nabijam wyświetlenia, no.
Lajki
Ale musisz
Ale się zawrócił.
dawaj, lajki dawaj.
całość, żeby watch time się zgadzał.
Lajki mu dawaj.
Ale się zawrócił.
Chodzi o watch time.
Ale
Skubany.
Oglądaj do końca.
wiesz, że on musi mieć tysiąc... Musi... Czekaj, mama mnie woła.
Babka.
I po kablach.
No i jak tutaj zmienić tego digla?
Shut up.
Kurde.
Oh, daddy.
Shut up.
Shut.
Nie jest w Wraith. Chuj.
A skąd wiesz?
Soli. Haha.
Jak nie wszedł w sól, to chodź, idziemy. A on przy zgaszonym nie huntuje?
Co?
Ruda. Bo jak huntował, co nie, to w kuchni zgasił światło i dopiero przyszedł.
Ty pewnie się nazwał Ruda. I teraz prankuje jakieś małe dzieci.
To nie Rudy, bo...
No za dużego.
A Julek, U P jest kamera.
No, wszystko widzisz.
O tak obracasz ją, ale chodzi jak wstawisz.
A, statyw, no.
Szkoda, że się jej zatrzymać nie da. Co?
To nie Wraith. Może to Twinie albo Spirit. Nie wiem.
Rudy. Będzie dmuchał rudy.
No to to może też być twin.
Jak Rudy po piwie zaraz się położy.
Kruca spalił.
Nie. No to idziemy z- ze Spirit.
Spirit był.
Albo, albo poczekaj, jak to jest Spirit, no to ja wiem, jak to zrobić. Poczekaj. Zaraz ci pokażę.
No, dobra.
Jezus.
A która to była dziewczyna? E, kto był dziewczyną? To ty?
To jest Spirit, no to jak ja coś takiego zrobię, nie będzie mógł huntować przez przynajmniej więcej niż minuta.
A co ty zrobiłeś?
Teraz czekamy.
A ty jesteś dziewczyną? E.
Słychać ją trochę.
Gościu.
Gościu, ty jesteś dziewczyną?
E, babko.
Co?
Ty jesteś dziewczyną?
Tak.
E, to ile niby masz lat?
dwadzieścia jeden.
A żeby Insta ci podała.
Na pewno.
Tak.
Na pewno.
Powiedz, żeby ci te nogi wysłała. Już.
To jest jego pokój? A zwalisz mi konia rękawiczką bokserską? Drzwi ruszył.
Ej, John, był szybki czy wolny?
Mm, tak, taki o.
Kiedy huntował?
Taki w miarę. No jak ty oglądasz streama?
No ja oglądam.
Dobra.
Ja ten telefon nie zostawię.
Co myślisz? Spirit czy Twina?
Normalnie.
Nie wiem.
Co jest?
Dla mnie to Spirit przecież nie huntował, kiedy to zrobiłam.
Ja.
No to dawaj, lecimy.
Tu jest jeszcze jedno.
Chyba że Hunta idziemy wywołać.
Byśmy mogli.
To dawaj.
Pamiętam, jak cię Zyga wyzywała w parku.
Co?
Ja pamiętam, jak cię Zyga wyzywała w parku.
Idzie hunt.
Kogo mnie?
No.
Ona zawsze mnie wyzywa.
Bo to afera, pamiętasz, była.
No. O, Hunt.
O, jak wleciał ten Sadowski, o Jezu, jak on zaczął gadać.
No to, to, to jest taki debil.
No. Myślisz, że ktoś tam go lubił.
No.
Po prostu z Sims, y, tym, jakąś, no, z Chopperem jeżdżą.
Ja im autem nie dam jeździć.
Kurwa, pojebałam. Kurwa!
Aj, babeczko, bo ja nie wiem, jaki to jest duch. Może...
Elaska, ja nie wiem, jaki to duch.
Dobra, mam pomysł. Przynieś przedmiot, yy, z, tyle, yy, czekaj, jak przyniesiesz pierwszy przedmiot, to jest z pierwszego tego, ale dobra, chuj, nie wiem sobie. Dobra, nie wiem, co zaznaczyć, bo jest spirit. Dobra, przynieś jeden obraz do, do, do wana i będziemy się, no, będziemy się porozumie, porozumie, ble. Nie, okej. Chyba że... Dobra, nie wiem. Strzelam. Coś słyszałem.
To mamy czarnuszkie granatowe.
Dobra, zaznaczam. Dobra, chuj mi, jeden chuj. No, dałem Monrio, lecimy. Dobra, maczam stream w sumie, nie wiem.